Cześć, Piotr Kowal, wasz agent nieruchomości. Witam Was dzisiaj z miejscowości Okleśna, to jest taka miejscowość obok Alwernii. Zaprezentuję Wam dzisiaj ten dom. Dom, który może być świetną alternatywą do, do taniego mieszkania, nawet dla dużej rodziny. Dom, który ma cztery poziomy, z tego dwa mieszkalne, strych do, do adaptacji i całe przyziemie. No to zapraszam. Zaczynamy od o, działki. Pogoda nam dzisiaj nie sprzyja ani zdjęciom, ani nagraniom. Raz jest pełne słońce, raz pełna szarówka, ale postaram się pokazać Wam jak najlepiej. Działka ma osiem arów. Mamy tutaj y, takie ładne oczko wodne. Działka jest ogrodzona. Malutki budynek gospodarczy i budynek właściwy. Tak jak mówiłem, to są cztery poziomy, z tego dwa są mieszkalne, przyziemie i strych. Poziomy są powtarzalne, także w sumie w budynku jest łącznie pięć pokojów, dwie kuchnie, dwie łazienki. To mówię o tych dwóch poziomach mieszkalnych. Tu idziemy w kierunku bramy wjazdowej. Działka jest ogrodzona, to jest takie ogrodzenie mieszane, czyli tutaj mamy metalowe segmenty, to jakieś betonowe, trochę ozdobne częściowo. Dom jest murowany z pustaków. Blacha trapezowa na dachu. Nie jest ocieplony. Tutaj taki ładny zakątek z kostki zrobiony. To jest strona północna. Dzisiaj nam znowu słońce w nagraniach przeszkadza. Okolica spokojna, generalnie cisza. I drzwi wejściowe. Idziemy do środka. Jesteśmy teraz w ganku na piętrze. Przed nami dwoje drzwi. Po lewej stronie jest garderoba, po prawej stronie jest zejście do piwnicy. Jak wygląda piwnica, odsyłam na, do zdjęć. To jeszcze rzut oka przez okno. Wchodzimy do części mieszkalnej. Bardzo ładnie wykończona. Po lewej stronie mamy kuchnię. Kuchenka gazowa.
Fajny bar. Sypialnia. Światła w suficie. Łazienka. Teraz wejdziemy do łazienki. Troszkę wentylator tutaj nam buczy. Całkiem spora łazienka. Jedna z dwóch w tym budynku. I wchodzimy do dużego salonu. Schody na kolejną kondygnację. Bardzo fajnie zrobione. Zwróćcie uwagę, to jest granit. Prawdziwy granit. Parapety w tym domu są wszystkie marmurowe. Duży salon. Popatrzymy na ogród. To jest ogród z oczkiem wodnym. Stamtąd zaczynaliśmy nagranie. Balkon. Patrzcie, jaka to jest bardzo duża przestrzeń. Naprawdę bardzo przyjemna atmosfera tego domu. Ok, to teraz idziemy po tych schodach na górę. Wchodzimy na drugi poziom mieszkalny. Po prawej stronie mamy pokój, który jak zawsze na każdej prezentacji służy nam jeden na magazyn. Pierwszy pokój. Ładnie ściana wykończona, duży balkon analogicznie jak na piętro niżej byliśmy. Tej ściana ładnie wykończona. Te schody są naprawdę bardzo fajne. Tutaj mamy łazienkę drugą. Łazienka w tej chwili jest nieużywana. Można powiedzieć, że w stylu vintage. No, chyba najmniejszy pokój w całym budynku.
Tutaj mamy wyjście na strych, też odsyłam do zdjęć. I kolejny duży, jasny pokój. Oczywiście ekspozycja południowa. Tak jak powiedziałem na początku, ten dom stanowi bardzo dobrą alternatywę dla taniego mieszkania. Również dla dużej rodziny masz możliwość również oddzielenia jednego poziomu od drugiego, zrobienia osobno wejścia, także mogą być dwa niezależne mieszkania. Tak samo położenie tej miejscowości Okleśna. Mamy siedemset metrów do sklepów, siedemset metrów do szkoły. Z miejscowości Okleśna odchodzą busy w kierunku Oświęcimia, Chrzanowa, Krakowa. Również bardzo niedaleko jest do trasy rowerowej na Wale Wiślanym, jeżeli przyjedziesz po pracy, będziesz się chciał zrelaksować. Jeżeli zainteresowała Cię ta nieruchomość, dzwoń do mnie, umówimy się na prezentację, porozmawiamy o szczegółach. Również jeżeli cokolwiek potrzebujesz załatwić na rynku nieruchomości w Małopolsce, na Śląsku, zapraszam Cię do kontaktu. Piotr Kowal, agent nieruchomości.